Witam Was w Minecrafcie. Minecraft jeden pięć jeden, dwadzieścia pięć startów. Nie, modów. E, tak, na to nie patrzcie. Znowu mi się źle nagrało. E, e, ty przygoda ze pierwszy. Jakieś plejaki, nie wiem. E, to bonusową skrzynkę sobie łączymy. Ciekawe dzisiaj jest ten. Najlepiej, żeby było w biomie zimowym. Nie lubię tego biomu. Albo gdzieś blisko wioski. Ale by było fajnie. Aha, yy, zapomniałem, jestem kapitanem Furtix. Yy, tak, dookoła są moi koledzy, gdyż jestem na kolonii. Trzech z mojego pokoju, jeden z innego.
Wkurzające.
Dobra. O, biom zimowy! Teraz tylko czy jest wioska. Bam, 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 bam. Nie będę taki... Nie będę taki głupi. Log. I rozwalę skrzynkę. Czekajcie. Działa! Mogę chodzić? Będzie się za mną świat otworzyło. Króliczek! Siamka. Błany, błany, błany. Chodź, kliknę na ciebie prawym, będziesz moim zwierzaczkiem, chodź. Jej! Slodziak.
Słodziak.
Siemka.
To stary poziom ma H P.
<laughs> Jeden, cztery, cztery. Biegnij, biegnij, mój ty przyjacielu. Czekaj, opcje, no, what? Nie, o. Przycisk mi przestał działać po tym wyrwaniu. Wiem. Siema. Nie wiem, pójdziemy sobie tędy, może gdzieś znajdę jakąś wioskę czy coś. Ale by było fajnie, gdyby były zibry! Nie, zibra. Łoś. Akurat jestem w górach, w Karpacz. Mała zibra!
Jeden.
Zamknij. Nie, do ciebie tylko mówię do jelenia, bo ona ma taki wkurzający głos. I? Ja widzę dobrze, ty nie?
Dog. Jak można mieć lagi na single player, no? W F P... Ile mam F P S? Nie chciałem zdjęcia zrobić. F P S czternaście?
Jak mało.
No właśnie.
A sobie wszystko kupić.
Opcje, ustawienia graficzne. Nie będzie na szybko. Polskie oświetlenie, jasność jaskrawa. Daleka, nie będzie normalna, krótka. Najgorzej jest właśnie właśnie to krótkie, ale... Czy tak czy siak, ile mam? Nie zdjęcie! No i od razu dwadzieścia F P S-ów, no. Ale mgły.
No.
Hi, o, wioska!
I domek!
Lag.
I koniec. Co zrobię?
<laughs> Wow, zaczynamy od początku. Złodziaku, nie uciekaj! Do mnie, na moją główkę! No! Wejdziemy do domku i cię zabijemy. Nara! Jestem mordercą!
Są, jest kilka domków.
Dobra? No, bo to wioska, tak? Czekaj, powinien gdzieś chyba być kowal. Nie jestem pewien. Jak będzie kowal, to będę się tak cieszyć, że...
Czego?
Kowal! Może żelazna zbrojka, może jakiś obsydian czy coś. Wow.
To wszystko bierzesz?
No a jak? Przepraszam, że tak dziwnie wyłączam escape, ale po prostu <laughs> mam go wyrwanego. Ja mam takie coś, że jak... No w ogóle będę kupować nową sobie klawiaturę. No, koledzy się w ogóle nie odzywają, subcio. A! Ja nie skakałem! Pozbieramy sobie surowce. Na piękny domek. Coś tam kierowniczka gada w drugim pokoju. Dobra. Dzisiaj taki informacyjny odcinek. Między odcinkiem pozbieram tam trochę drewna. Dobrze. Ja... O, jakiś ludzie! Oj!
What the fuck? Dobra. To ja, zabijając właśnie to, tego, tego. Au! Au! Aj, no, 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 no. To mięsko. Kończę odcinek. No to goryl, który ma złoty łańcuch, żegna was i zapraszam do następnego odcinka. No ja!